Witajcie w pierwszym odcinku z serii Top dziesięć ciekawostek. W dzisiejszym odcinku przedstawiam dziesięć ciekawostek, które zapewne zna każdy, kto mianuje się być fanem Dżemu, a w szczególności fanem Ryszarda Riedla. jeden. Ryszard Riedel urodził się siódmego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku w Chorzowie. Od najmłodszych lat przejawiał artystyczne zainteresowania. Często rysował, a jego prace przez najbliższe otoczenie uznawane były za ciekawe. Edukację zakończył szybko, ale wrodzony talent nie pozwolił zaprzepaścić wielkiej szansy, jaka była mu dana. dwa. Rysiek był muzycznym samoukiem, człowiekiem czującym bluesa całym sobą. Na dostępnych w internecie nagraniach starych koncertów Dżemu, łatwo dostrzec można charakterystyczne sceniczne ruchy artysty, które były najlepszą wizytówką jego przywiązania do muzyki, wypełniającej ciało, duszę i umysł śląskiego bluesmana. trzy. Podobno podczas jednego z koncertów, wtedy jeszcze, grupy Dżem, skrót od Jam Session, organizator prezentując artystów, użył polskiego słowa, określającego słodki przysmak, które już na dobre stało się oficjalną nazwą zespołu. Tak czy inaczej, to właśnie Riedel w pamięci fanów zapisał się jako symbol jednego z najlepszych bluesowych zespołów w historii polskiej muzyki. cztery. Historię artysty opisują niezliczone książki i filmy. Jan Skaradziński, dziennikarz, napisał kilka pozycji o charyzmatycznym bluesmenie, między innymi Dżem. Ballada o dziwnym zespole. pięć. W dwa tysiące piątym roku Jan Kidawa-Błoński, krewny Ryszarda Riedla, wyreżyserował pierwszy film fabularny poświęcony muzykowi. Wcześniej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym i dwa tysiące czwartym roku powstały filmy dokumentalne, na przykład Dżem oraz Siemacie Ludzie, Skazany na Bluesa, przepełnione retrospektywnymi zdjęciami koncertów Dżemu. Najtrudniejsze były chyba sceny kręcone w Spodku. Kiedy stanąłem przed tłumem statystów, to nogi się pode mną ugięły. Niby na co dzień mam bezpośredni kontakt z publicznością, ale jest to publiczność teatralna. Skupiona i cicha. W Spodku byli natomiast fani Dżemu, którzy zachowywali się jak na regularnym koncercie. Były krzyki i gwizdy. Pamiętam, że zamknąłem oczy. Chwyciłem mikrofon i pomyślałem sobie, Rysiu pomóż, bo jak coś zepsuję, to oni mnie zabiją. Niezwykle trudna, ze względu na ładunek emocjonalny, była dla mnie także scena monologu w kuchni.
Wtedy jeden jedyny raz poprosiłem o pięć minut ciszy na planie. Mówił aktor Tomasz Kot, o roli charyzmatycznego wokalisty. siedem. Syn Riedla, Sebastian, podtrzymuje pamięć o ojcu, grając utwory Dżemu na swoich koncertach. Jego zespół nazywa się Kri, a głos popularnego Bastka do złudzenia przypomina Ryśka. osiem. Zespół Kombi zaproponował mu przejście do nich, Riedel odmówił. dziewięć. Na scenie Radia Katowice w Riedel Music Club, piątego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku, spotkały się niezwykłe osobistości, a powód był jeden – premiera książki o Ryśku Riedlu. To był wyjątkowy wieczór. Rysiek Riedel we wspomnieniach to nowość na rynku wydawniczym. dziesięć. Ryszard Riedel odszedł trzydziestego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w wieku trzydziestu ośmiu lat. Jak każdy wielki muzyk zrobił to o wiele za wcześnie. Na jego nagrobku wykuto cytat: w życiu piękne są tylko chwile. Dziękuję Ci za obejrzenie filmu do końca. Jeśli Ci się spodobało, napisz komentarz, daj lajka i nie zapomnij o subskrypcji i dzwonku, by być na bieżąco. Trzymajcie się ciepło, cześć.